Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze serii Surviving Mars, z tej strony OdkrywcaAdik. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy dość dużo interwencji, różne eventy się pojawiały, czasami pozytywne, a czasami negatywne. I też poprawiliśmy oczywiście trochę przyrost naturalny. Dlaczego? Ponieważ zyskaliśmy nową technologię, czyli... Jak to pamiętam, to się nazywało... No, skaner holograficzny, który zwiększa przyrost naturalny. Także ten skaner powinien już zwiększać tutaj przyrost naturalny w tych wszystkich kopułach, bo oczywiście mieszkańcy przechodzą z jednej kopuły do drugiej. Także no. I muszę wam jeszcze przyznać, że faktycznie pięknie to wygląda, te kopuły, tak się przyglądam i bardzo ładnie wyglądają. No, ale też zyskaliśmy technologię przełomową, która jest dość ciekawa, ponieważ mamy tutaj kopułę, która posiada dwie miejsca na iglice, także to jest bardzo fajna opcja. Oczywiście teraz będzie przetwórnia węglanowa, która będzie wytwarzała już nam atmosferę na naszej planecie w celu terraformacji, aby miała zbliżoną atmosferę do ziemskiej, żeby dało się w końcu oddychać. A jak widzicie, trawka już jest sadzona coraz bardziej coraz efektywniej. No. Oczywiście tak, po pierwsze, brakuje nam trochę miejsc zamieszkania, to na pewno. A po trzecie, potrzebujemy dalej siły roboczej, bo nam brakuje. Także zanim rozpoczniemy jeszcze ten odcinek, to pamiętajcie, aby tutaj zostawić łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. Także jedziemy już z czasem i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Oczywiście misja Kronika dalej jest aktywna. Także co do tej zmiany raczej jeszcze się nic nie zmieniło. Oczywiście masowe tutaj studiowanie nowych studentów, jak widzicie. Także bardzo fajnie. I też w poprzednim odcinku ulepszyliśmy kopalnię Moho. A co robią nasze dwie rakiety? Jedna robi import gazów, druga robi przechwycenie asteroid. A jak tutaj sytuacja wygląda? Że nie ma żadnych anomalii. Czyli trzeba będzie poczekać. Dobra, widzę, że ty możesz jakimś cudem pracować, bo masz nie wiadomo skąd te drony. Ale no dobra, to ty tam pomożesz w budowie rampy. I tak myślę, że będzie najlepiej. Jak troszeczkę pomogą te drony.
A, jeszcze właśnie drony mają własnego skinka. Czyli mogą być takie. Mogą być takie.
Funding received.
Także mają tylko takie trzy skórki, więc już może być ten biało-czerwony. Już tak to ładnie wygląda. No i jako tako nowe rzeczy się nic tutaj się nie pojawiło oczywiście, które możemy sprawdzić. Ok, eksport towarów już jest. Tutaj idzie kolejny eksport. To fajnie. Wkrótce jedna kopalnia tutaj rzadkich metali się wyczerpie, a raczej złoże. Oczywiście mamy kolejne złoże tutaj, ale to jest kawał drogi stąd. A tutaj raczej nic się nie prezentuje. Znaczy to też się opłaca budować wkrótce kolejne kopuły jakieś oddzielne od tamtego sektora. No może kiedyś się połączymy tędy tak dookoła. Siup. Tylko że troszeczkę to będzie potrzebne materiałów, na pewno siły roboczej, aby to zapełnić. Ale czekam chcę tutaj budować z prostego powodu. Mamy tutaj dwa złoża rzadkich metali, to po pierwsze, a po drugie mamy jeszcze tutaj od razu złoża głębinowe wody, czyli 100 tysięcy sztuk. Bo inne takie ogromne złoża wody, no to jeszcze jest tutaj. I na razie chyba tylko tutaj. A później będziemy badać baterie atomowe, czyli będziemy mieli jeszcze większą pojemność. A później będziemy drukować drony. Bo troszkę niektóre tutaj zaczynają być, jakby to powiedzieć, przeciążone. Tutaj czasami jest przeciążone, ale bardziej to jest, dość często to jest przeciążone. Także przydałoby się to zoptymalizować. Chociaż teraz to takiego tutaj problemu nie widać. Jeśli o tym mowa. To nie znaczy, że i tak to się przyda. Na pewno jakaś taka produkcja dronów. Mamy jedno nasiono, więc trzeba będzie kupić w końcu nasionka. O, efekty przyrostu naturalnego. O dwóch mieszkańców przybyło. Dobrze, dobrze. Mnie to bardzo cieszy.
Ale jak widzicie, kiedyś, jakby to powiedzieć, było większość tych kopułek raczej na pomarańczowo, prawda?
Funding received.
Czy to jest pomarańczowe na pewno? Taki troszeczkę brązowy, ale dobra, powiedzmy. Ja wiem, że powiecie, że jestem daltonista. <laughs> Średnio zadowoleni to oczywiście turystów, ale wracając do tematu, że wygoda ogólnie. Prawie wszędzie jest na zielono. Także to jest bardzo dobry sukces. Tutaj by się przydało poprawić na pewno. Ale to może kiedyś się uda poprawić tą sytuację. To jest wina tego, że tutaj nie może pracować pełną efektywnością. Oczywiście mógłbym to inaczej się... Chociaż... Nie. Czekajcie. A, zakupów ci brakuje. Chociaż... Nie, czekajcie, tutaj jakoś to funkcjonuje. No to dobra, zróbmy jeszcze taki jeden malutki sklepik. O proszę. Ja sobie taki malutki stragan artystyczny tutaj zbudował. Bo to tylko jedno miejsce zajmuje. 540, ładnie, ładnie. Oczywiście, wiecie, mamy oczywiście dużo żywności, tak, ale to nie tak, że dużo produkujemy.
Research complete.
To jest w wyniku tego, że sprowadzamy kolonistów i oni dwa razy więcej żywności przynoszą, więc dlatego mamy ten nadmiar żywności. Ale to może się wkrótce skończyć, gdybyśmy przestali importować, to znaczy przestali szkolić nowych kolonistów. Więc w tej sytuacji na pewno by się przydało pomyśleć o ekonomii związanej z produkcją żywności, na przykład już tutaj budować jakąś infrastrukturę, czyli rancha, czy tam farmę grzybów, czy nawet ogromne pola uprawne. Także już fajnie byłoby już nad tym myśleć, tak? A co do właśnie terraformacji? Czas wytworzyć atmosferę, czyli to wygląda troszeczkę jakby taka ogromna elektrownia. To było współczynnik terraformacji, czyli tutaj przetwórnia węglowodorowa. To się prezentuje. O, trzęsienie, a to pewnie w wyniku tych lodowych asteroid. O, ty już wróciłeś, fajnie. Czyli to by się przydało. No to jest ogromne po pierwsze, a po drugie bardzo dużo prądu ciągnie. Także ciągnie i to bardzo. A oczywiście co? Mógłbym tutaj zbudować, szczerze mówiąc, jeden taki. Albo bym wyrównał ten obszar. Jeszcze bardziej.
O, czy teraz się tutaj zmieszczą się, tak? A, to w sumie możemy tutaj budować te przetwórnie. Nieśmiertelne machiny, potrzebna interwencja. A, kolonia. Paradoks planuje coś zbudować, jakieś nieśmiertelne machiny. I możemy stracić nerdów. Nerdy to są lepsi, ponieważ one tam... Znaczy w przypadku technologii, a hippies wymaga do zadowolenia parków, a z parkami to też nie zawsze mamy tak jakby na plusie, więc chyba najbardziej będzie się przydało mieć jednak tych nerdów. Tak, to będzie dobra opcja. Także kolejny event z interwencją. Ciekawe. Dobra, ale wracając do tematu, ja już zacznę to budować. I to po pierwsze tak, zużywa oczywiście paliwo, ale nie tylko paliwo, bo jeszcze potrzebuję odpady skalne. To właśnie przerabia odpady skalne. Także to się przyda, aby tak to zbudować. Nawet już takie dwie przetwórnie zaczniemy budować powoli. Jak będzie oczywiście niedobór energii, to my to wyłączymy, rzecz jasna, więc o to się nie martwcie, czy będą jakieś problemy. I takie tutaj będą dwie przetwórnie fajnie prezentowały się.
Funding received.
Bo już jak widzicie, kolejna się nie zmieści, a już dlatego, że tutaj jest nierówny teren. No może gdyby ten skończył wydobywać do końca te złoże, to bym tutaj jeszcze troszeczkę jakoś tutaj wyrównał teren i może by się coś się zmieściło. Melbourne kolonistów nic nie mogę zrobić, więc chociaż zróbmy to inaczej, czyli powróć sobie na ziemię. I tam zobaczymy co i jak, ty tam sobie jeszcze tutaj zostaniesz na ziemi. No właśnie, inna sprawa to są ogromne koszty, jeśli mowa o cement, a z cementem to aż takie problemy nie mamy. No i też bym się zastanawiał nad kolejnym warsztatem do produkcji oczywiście części maszynowych. Tym więcej części maszynowych, tym lepiej, a tak to też będzie jakby... No... Będziemy przerabiać ten tutaj chociaż metal, a nie tylko się tak gromadzi na masowo. A jeszcze może bym tak zwiększył wygodę?
Oraz bym chyba jeszcze dobudował mieszkanie.
Research complete.
Albo nie, zrobimy sobie tutaj kosmobar. Kosmobar się przyda. Mały kosmobar. I tak to wykorzystamy to miejsce. A tutaj dobudujemy mieszkanie. Jeśli ja dobrze widzę, to chyba tutaj się zmieszczą się... No właśnie, zmieszczą się parę takich obiektów. Dobra, no to to już mamy. Bateria atomowa, zostały skończone badania, to fajnie. Dobrze, dobrze. To może jeszcze zbudujemy takie parę obiektów, aby gromadzić prąd. Tak na wszelki wypadek. Także tak to się prezentuje, jest to trochę duże, ale się opłaca. Mieć jakby takie zabezpieczenie. Dobra, wydamy troszeczkę tej elektroniki na budowę tych generatorów Stirlinga. A, i jeszcze więcej by się przydało. Potrzebujemy kolejną fabrykę polimerów,
Funding received.
która by powstała na przykład... A może nawet tutaj. Taka fabryczka polimerów by powstała. Są tutaj miejsca pracy, więc nie ma z tym problemów. A tak to bym zbudował. Dobra, tak, że niż to wszystko się tam buduje. A jak tutaj? Fajnie, buduje się. I widzę, że już mamy tutaj rakietę, raczej nie mam. O, mamy bardzo dużo pasażerów. Dobra, no to czekajcie, to zrobimy to tak. Ty pójdziesz po zaopatrzenie, a tamta rakieta to będzie od kolonistów. Żeby później się nie okazało, że nie będziemy mieli mieszkań. To będzie w ogóle śmieszne.
Okej, wystrzel. Czekajcie, mieliśmy 535 kolonistów, czyli był się... A, czyli był nagle spadek populacji. Ojoj. A, to mogli być starzy koloniści, no tak, w podeszłym wieku mamy dość sporo nadal. I też w średnim wieku. No to już rozumiem. No cóż, śmierć naturalna to raczej możemy tylko odwracać. Czyli możemy zbadać sobie to opóźnienie nadejście wieku emerytalnego i śmierci u wiekowych kolonistów. Także możemy to tak to zrobić w sumie. I tak to zrobimy, czyli wybierzemy te badania. Kolejne badania, jakie wezmę, to będą właśnie te głębokie skanowanie. A jak zwolni się tutaj slot, to ja wybieram sobie badania właśnie tutaj. Na owalną iglicę, która może pewnie tutaj powstanie. Tutaj sobie tak przedłużymy. Apartament nie działa? A co się stało? Czyli to nie są te apartamenty? Halo, dlaczego tutaj nie ma cementu, co? A, dobra, to już tutaj możesz pracować. Gdzie ja to miałem, te rurki? A, to też sobie będzie bliżej. I może ci zmienię skina na takiego.
Research complete.
Ok, mamy drukowanie dronów. Budynek z wyczerpanym złożem, także możemy cię usunąć, także dziękuję za pracę. I właśnie, mamy to drukowanie dronów, więc przydałoby się zbudować warsztat związany z drukowaniem dronów i to było na pewno w produkcji. Właśnie, także tak to się prezentuje. I on może powstać tutaj, czyli z prostych powodów mamy tutaj po prostu metal. I to w dosyć dużych ilościach. Dobra, teraz będziemy mieli kolonistów. Czekajcie, zwolni się slot? Tak, zwolni się slot, to już mogę to wziąć. A to jeszcze będzie zaopatrzenie. I tak to zrobimy. Także tradycyjnie, jak ta rakieta wróci, to już będziemy kończyć ten odcinek.
New colonists have arrived.
Dobra, mamy kolonistów. Fajnie byłoby, jakby ktoś się zajął się tutaj dostarczeniem tych materiałów, jeśli mowa o cement. Szeroko pojęty. To bym jeszcze tutaj jedną przetwórnię odpadów zbudował.
Funding received.
Razy dwa. Dobra. Okej, ty tam już pracujesz. To fajnie.
Teraz badamy oczywiście tę plastyczność Marsjan, czyli to nam dało, że ci Marsjanie szybciej kończą tutaj edukację, a to nawet bardzo się przyda, ponieważ mamy takich, no, jakby to powiedzieć, dość dużo Marsjanów. Mamy dwóch renegatów gdzieś. Tylko nie wiem gdzie. Najlepsze jest to, że ktoś jest tutaj bezrobotny przykładowo, a nie chce na przykład pracować. Znaczy rozumiem, że tutaj nie chce pracować, bo tutaj nie ma miejsca. No ale... Znaczy powinien gdzieś tutaj znaleźć miejsce, na pewno. I kolejny przykład, że brakuje nam dronów do pracy. No właśnie, mamy aż duże obciążenie. A tutaj nie przesadzajmy. To na chwilę obecną wyprodukujemy 40 dronów. Mamy rampę? Mamy rampę. Czyli od przyszłego odcinka już zajmiemy się pracą właśnie tam. Dobra, ty tam możesz jechać. Ty już możesz sobie tutaj wrócić. Nawet możesz dostarczyć te odpady skalne, jak tak bardzo chcesz. Okej, tutaj już naprawiacie. Także ty tutaj już dostarczysz tam ładunek. I wszyscy są zadowoleni, a ty sobie już wrócisz na ziemię.
Research complete.
O, i przy okazji badania się skończyły. Także fajnie. Dobra, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. Także z tej strony był OdkrywcaAdik i co? Trzymajcie się do następnego. Cześć!